Witam Was na kanale Sims Week, ja jestem Pandorama. Dzisiaj zapraszam Was na kolejny odcinek stu adopcji. Po dłuższej przerwie znowu, ale no... Chciałam zrobić domek, zresztą tam nie będę Wam mówić, pisałam na grupie, więc raczej wiecie, o co chodzi. Zresztą mówiłam w innych też odcinkach. Mamy nowy domek, ale jeszcze się nie przeprowadziliśmy. Chciałam się przeprowadzić z Wami w sumie i zdecydowałam się, że poczekam właśnie i przeprowadzę się razem z Wami. No i tak, mamy trochę kasy. Zarabiałam na obrazach, na zbieraniu, naprawdę sporo posiedziałam, pozbierałam, pobawiłam się. No i mamy, chyba wystarczy nam na ten dom. No i teraz sytuacja rysuje się tak, wszyscy są w ogóle zmarnowani prócz matki. Ru. E, to, bo się już nie będziemy zajmować, bo tak, mamy masowe urodzinki też. Jest szóstkowa. Do tego Szona jest też szóstkowa i one się wyprowadzają razem. One nie mają chłopaków, ale wyprowadzą się sobie razem. Mamy piątkową Moniczkę, tutaj jeszcze sporo rzeczy do roboty u niej. Mamy też szóstkowego Virgila, dobrze pamiętam? Nie, Oziego, mylę ich, nieładnie. Tak, mamy szóstkowego Oziego, więc on się stanie nastolatkiem w dzisiejszym odcinku. Virgil jest piątkowy, więc jeszcze trochę mu brakuje. No i było, e, gdzieś tu było, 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 było. O matko, gdzie to było? O, że Hailey ma wkrótce urodziny. Zresztą ja mówiłam, że po czterech dniach, a już jest chyba piąty dzień w ogóle. Będę ich postarzać. Tak więc szybko. Ty weź szybki prysznic i tak ty nic dzisiaj nie robisz. Moniczka, ty też nie. To zajmij się siostrą swoją. Jeszcze. Mama skończy obraz i zajmiemy się resztą. Dobra, może przed tym weź sobie prysznic i usiądź, bo ty masz urodziny. Ty skoro ten, skoro się nudzisz, to pooglądaj sobie film. A ty miałeś też coś tam do roboty. No nie, ty też masz urodziny, no to sobie usiądź z siostrą. Mamuśka szybko dokończy, potem jeszcze ogarniemy przed wyprowadzką, a zresztą wyprowadzimy się, jak dzieci wrócą w piątek ze szkoły. Tak więc dzisiaj ja zrobię im urodzinki zaraz i położę ich potem spać i zobaczymy się, jak już będziemy ich wyprowadzać.
Dobra. Kończysz ten obraz? Skończyłaś. No to sprzedaj. Już teraz powinno nam wystarczyć, bo jeszcze musimy dwójkę dzieci adoptować. Dobra, mamuśka. Otwieramy. Mamy dwa torty. Mamy tort hamburgerowy ze świeczkami i mamy ciasto czekoladowe ze świeczkami. Dobra, ustawimy w miarę możliwości i będziemy dzisiaj ogólnie recyklingować trochę. Recykling tortu. Siadaj tu. Ty, cwaniaczku, też siadasz tu. Akurat się komuś zachciało na fejsa pisać. Mhm, ładnie. Dobra. W takim razie odkładam rzeczy. Ty jesteś ok. To takie straszne ogarnianie, wiecie, ja dawno nie grałam. W ogóle chyba odkąd był ostatni odcinek z adopcji, ja nie grałam. W ogóle. Tak więc miejmy nadzieję, że tragedii tu się nie podzieje. Miałaś tu przyjść. Czemu tu nie przyszłaś? Czemu, dlaczego i o co tu chodzi? Dobra, Moniczka, to już tam się nie zajmuj. Siadaj tu. Ty jak się wykąpiesz, to też możesz tu usiąść. I ty już jesteś gotowa, żeby usiąść też. Dobra, to zaczniemy po prostu od Ru. E, wypowiedz życzenie. Mamy dzisiaj potrójne urodzinki. I szybko, jak ty tylko wypowiesz te życzenie, to zaraz dodamy jeszcze raz świeczki. Dobra. Zostaje nam ostatnie. Zrandomujemy sobie w moim tym programie jedną cechę dla niej. No. Yy, dobra. Maszyna do tańczenia. Tak? Nie pamiętam, jak to się dokładnie mówi. A, mistrzyni parkietu po polsku. Ma bardzo szalone cechy ogólnie. W ogóle zmieniła się ta do zmiany. Ale super, nasza Ru jest już duża. Dodaj szybko świeczki. Będziemy iść po kolei z dziewczynami. Nie bądź spięta, masz urodziny. Ty zdmuchnij po prostu świeczki. I zaraz wszyscy zjedzą tego tortu.
No, wstawaj. Kolejne urodziny. Dzisiaj mamy szał urodzinowy i też przeprowadzkę, tak więc po dłuższej przerwie przynajmniej coś się będzie działo. Dobra, dla ciebie mamy... Już. Klikniemy. Co dla ciebie mamy? Nie lubi dzieci. No może i dobrze, że nie macie chłopaków w takim razie. Nie cierpi dzieci. Patrzcie, dobra wegetarianka, ale dzieci nie lubi. Czyste szaleństwo. I Ozzy, dobrze, jeszcze sprawdzę raz, czy to na pewno ty masz urodziny. Matko, nie mogę znaleźć. O, tak, szósteczka, okej. Wypowiedz życzeń. A my dodamy jeszcze tutaj świeczki, bo się mogą przydać. Tamten tort zjemy wszyscy, a ten będzie jeszcze w zanadrzu na przyszłość. No i ostatnie urodzinki, pomijając jeszcze Hailey, będziemy mieć pierwszego toddlerka.
Flamingo.
Ja będę miała pierwszego toddlerka. Trochę z nimi pograłam, ale nie aż tak, więc bardzo chętnie sobie zagram. Dobra. Nastolatka. Randomujemy sobie nastolatka. Jaką będziesz miał cechę? Uuu, niedobrze. Będziesz miał cechę dewiacja i to jest wróg publiczny. I będziesz zazdrośnikiem. No, Ozzy.
Oh, Lamina.
No i widzicie, i znowu ma kosmiczną... O matko, jakiego ty masz nosa. Nie wiem, czy ja coś z tobą zrobię, ale to już zrobię, jak będziemy się przeprowadzać. Na razie nie będę go zmieniać nawet. No to zaszaleliśmy. W każdym razie, no, nic nie poradzimy. Eee, gdzie to jest zawołaj na posiłek? Jest? O, jest. No to wołamy na posiłek. No trudno. Jest jak jest.
Upa!
Co poradzisz, jak nic nie poradzisz? Tak już będzie wyglądać. Może go zmienię, ale raczej pokażę wam go już w nowym domu. Chociaż, bo Hailey też będę zmieniać w nocy, to myślę, że pokażę wam nowy dom i pokażę wam, jak ich przebiorę. Reszta tortu do
Probe.
lodówy. W piątek po lekcjach się przeprowadzimy, żeby dzieciaki nie miały jakiegoś tam szoku.
Mm.
A no tak, to był tort hamburgerowy. Że się nie pożygałaś, to jeszcze cud. To w takim razie musisz odrabiać lekcję, musisz, to odrabiaj lekcję, to oddamy mamie. O, ma tutaj trochę rzeczy i ta ma trochę rzeczy, żeby się przeprowadzić z nimi, bo je wyprowadzamy. I dziewczyny... Dziewczyny przeprowadzimy razem, jak my się będziemy przeprowadzać. To jeszcze jutro pomogą. Wiecie, taki powrót. Ja sobie je zostawię i później od razu po szkole je przeprowadzimy. Znaczy wszystkich przeprowadzimy, więc pojawię się do was po szkole na pewno. I myślę, że żeby ten odcinek nie trwał Bóg wie ile, to jeszcze postarzymy sobie Hailey. Um, tu, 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 tu więcej opcji. Postarz. I już w nowym domu adoptujemy dzieciaki. Tak, w nowym domu adoptujemy dzieciaki. I to dwójkę. Ale to już wytłumaczę wam w nowym domku. Postarzymy tylko małą i to toddlerka sobie wyrandomujemy. Co będzie? Będzie niezależna. Ok. No i mamy niezależną Hailey. Super, mamy maluszka. Dobra, ja się wezmę nimi, zajmę. I widzimy się jutro po szkole. I się wtedy pobawimy dokładnie już wtedy. Dobra, mamy najpierw wstawkę z tym, jak wyglądają. Hailey ma taki strój, taki, taki i taki. Jest przesłodka, ma brązowe oczka, zmieniłam jej tylko fryzurkę tak naprawdę i trochę ubrania. No ale niestety Ozzy wygląda jak wygląda, to jest chyba w ogóle imprezowy. Takie, no, ciężko było cokolwiek zrobić, ale jest taki półelegancki. Wygląda śmiesznie, ale no cóż. Tutaj taki, taki, taki. Ten widzieliście i ten widzieliście. No taki, taki on jest. Cóż zrobić. I zaraz się widzimy w trybie życia. Ogólnie wracamy. Wzięłam wszystkim dzień wolny w szkole. Stwierdziłam, że może zróbmy sobie ogólnie taką przeprowadzkę i też przy okazji nie będzie nikt nam na pewno miał urodzinek teraz. W szczególności, że i tak bierzemy zaraz nowe maluszki. Obczyściłam wszystko praktycznie z rzeczy. No niestety tak to jest, jak już się wyprowadzamy. Chyba wszystko wzięłam, przynajmniej mam nadzieję. Ostatnie, czego nie wzięłam na pewno, to jest lodówka, ale lodówkę już we własnym zakresie zaraz opróżnię i zabiorę dzieciaki i wszystkich do nowego domu, więc ostatni look na stary dom. Żegnamy się. No i cóż, no zaraz się widzimy w nowym.
No i jesteśmy w nowym domku. Będziemy tutaj mieszkać teraz. Jest duży, zostało nam akurat dwa tysiące na dwójkę dzieci i będzie trzeba zaraz zacząć zarabiać, bo nie będzie nas stać w ogóle na nic, ogólnie rzecz biorąc. Będzie cztery stówy, więc nawet na rachunki nas nie będzie stać. Zabrałam ze sobą rzecz jasna tam takie pierdoły typu to czy to, żeby dzieciaki mogły się bawić. Tutaj troszeczkę siewek wzięłam. Nie wszystkie, bo już też nie wszystkie potrzebuję. Dodałam tutaj zabawki różne. To ja też dużo nie dodawałam tam wcześniej, bo tu różne zabawki, jakieś obrazy poprzenosiłam też razem z nimi. Więc jest, a jest tego wszystkiego. No. I zaraz adoptujemy dwójeczkę dzieci nowych, jakby nie było. I będziemy się dalej bawić. Dobra. Muszę się jeszcze wdrożyć, przepraszam, jeszcze będę tak nie ogarniać zbytnio, bo no naprawdę dawno nie grałam i w sumie fajnie jest tak wrócić do grania. I też będę musiała się przyzwyczaić do domku. Mamy tutaj dwie kołyski, tu na podwórku są dwa miejsca pod dzieci. No i bierzemy, zaraz się dowiemy jakie będzie. Rzucę sobie już kostką i kliknę rodzina, adoptuj. I jest cztery, więc pierwsze dziecko to będzie dziewczynka. A mówię o tym, że będziemy mieć bliźniaki, bo w zasadach, jeżeli ktoś z Was czytał, to w zasadach jest coś takiego, taki zapis stworzyłam, że może brać dwójkę dzieci, tak jakby rodzeństwo. W dziesiątym, tak jakby dziesiąte dziecko może być bliźniakiem albo rodzeństwem z jakimś innym dzieckiem, ale liczy się to jako jeden. No ja bym chciała mieć też dwójkę, żeby się troszeczkę też utrudnić, bo zaraz Moniczka nam się wyprowadzi, znając mnie to Ozzy też się zaraz wyprowadzi i nie będę wiedziała, co z nimi robić. Ozzy bierze ten pokój, bo mamy tutaj Virgil też niedługo już będzie, ile on ma, jest piątkowy, musi tylko dobić do końca, no to ile to będzie, z jeden dzień simowy, jeden odcinek i on będzie już nastolatkiem, więc oni będą razem, Moniczka tak naprawdę dobić jej drugi punkt i ona się zaraz w następnym odcinku pewnie będzie wyprowadzać już. No cóż, ale tak to jest. Na razie każdy ma swój pokój. Wszyscy przejmują na własność, wszyscy przejmują na własność i mała weźmiesz sobie, a jesteś na niebiesko ubrana, to weźmiesz sobie, a nie możesz, nie bierzesz się łóżka dzieckiem, dobra. Dobrze wiedzieć przy okazji. Więc na razie się pobawisz na dole, czy jakieś zabawki mam? Jakieś tam mam, tutaj jest kotek, o, to możesz się kotkiem pobawić.
Dostawiłam ten nocniczek, bo ojejku, dziękuję, że ktoś mi to powiedział, bo jakoś tak, no, nie grałam jeszcze i dlatego może zapominam wiecznie o takich rzeczach. No, ale cóż, dać napój, to sobie zapiszemy i rozmawiać dobrze. I właśnie się zastanawiam, zobaczymy, jak długo zejdzie z Hailey. Hailey będzie takim, taką, no, królikiem doświadczalnym będzie. Musimy usunąć wpisy, bo jest masa rzeczy tutaj. Będzie naszym króliczkiem doświadczalnym. Zobaczymy, jak długo zejdzie mi robienie e, tego dziecka, znaczy robienie dziecka, ojejku, <laughs> gadam głupoty. Jak dużo zejdzie mi na stworzenie, na dobicie jej umiejętności. O, dobiję to ja siebie zaraz. Ło, mamy same nogi. Wyszła czwórka, więc mamy dziewczynkę pierwszą. Więc jest Danusia i Emilia. Weźmiemy sobie Danusię. No tak, to mówiliście, że będą te, że będą e, nóżki. Ktoś pisał, ale tutaj nie ma nóżek i to mnie najbardziej interesowało. Ty możesz już chodzić po schodach? Nie możesz jeszcze. Co ty możesz porobić, mała, w takim wypadku? Jak to przesunę, to będziesz mogła się bawić pewnie, tak? No już przestajesz narzekać? Super. Dobra, każdy musi coś robić. Moniczka, ty to masz właśnie do rozwinięcia drugiej... A, ty miałaś śpiewać. No to stań sobie tu na podjeździe i będziesz na podjeździe uczy... ćwiczyła śpiewanie. Ozzy. Ty się w miarę dobrze czujesz. Dzieciaki teraz mają własną łazienkę. Fakt, że wtedy też miały, ale mają trochę większą. Miejmy nadzieję, jeszcze jest na dole jedna, więc sobie skorzystasz z tej na dole, się wysikasz. A możesz też wziąć prysznic. Nie podejść tutaj, tylko matką muszę kliknąć na prysznic. A pomyśl sobie pod prysznicem. Ty w ogóle nie masz żadnej umiejętności. No tak, bo jesteś dopiero co. Dopiero co się pojawiłaś. Dobra. To w takim razie, skoro nie masz umiejętności, to... To sobie pograsz w gry wideo. Jest tutaj, jest tutaj. Graj sobie przez sieć z Azru i z Szoną. A co tam? Dziewczyny się wyprowadziły do miasta. Mieszkają w mieście dziewczynki. Sobie. Śmiesznie będą przełazić przez tą kanapę, ale to nie będę na to zwracać uwagi. Dobra, a mamuśka leci po dziecko. A, jeszcze zapomniałam o tobie. No jak ja mogłam o tobie zapomnieć? Szkoda, że nie zdążyłam mu dobić tej drugiej godziny z mamą czytania. A musi być dorosły. Tak, z dorosłym. A szkoda. A szkoda. To sobie pomaluj. Porysuj sobie kształty. No tego się jeszcze nie uczyłeś. A my sobie się przybliżymy do małej.
O, słoneczko. Oddalę trochę. Bawi się w historię jakąś. A tam myślę sobie, co mi tam śpiewa? To ta śpiewa tam, ojejku. Nieprzyzwyczajona do dźwięków, do niczego normalnie. Na trójeczkę weźmiemy, żeby szybciej adoptowała, bo mamy dwójeczkę do adopcji. Mamy nowego członka rodziny, na którym miejscu się pojawi. A właśnie, imię miałam jeszcze. No, widzicie, zakręcona. Zmieniamy na damskie i losujemy sobie imię. Wszystkie linki, jeżeli ktoś jest nowy w ogóle na serii, to wszystkie linki do generatorów, których ja używam, są w opisie, tak samo jak i link do wysyłania mi um, żon i mężów dla dzieci. I możecie sobie tworzyć, wysyłać mi i to będą wtedy, tak tam jest bodajże dzieci Pandoramy. Zobaczcie sobie, ja jeszcze to sobie przypomnę później na następny odcinek, bo teraz będzie w czwartki. Tak jak dzisiaj macie, będzie w czwartki ogólnie seria. A dziewczynka się nazywa Margaret. Margaret. Tak dobrze piszę. Gotowe. Mamy, aha, i tutaj się nóżki pojawiły. Taki myk. A dobra, to sobie później naprawimy. Yy, Joss, przyjdź się do dziecka przytulić. A, to się później pobawię. No, zaraz cię włożymy do kojca normalnego, a nie takie cyrki. No i bierzemy drugie dziecko. Ym, powtórzymy rzut kostką, generatorem, rzecz jasna. I sześć, czyli mamy drugą dziewczynkę. Bo dziewczynki były parzyste, a chłopcy byli nieparzyści. No i mamy, została nam Danusia tylko. Teraz przyspieszę to i od razu sobie nowe imię wezmę. Mhm. Żeby nie było, że się zapomnę znowu. Majra. A ładnie, dwa na M będą. Smak porażki poznałeś. To graj dalej, co tam się będziesz cackać? Graj w imprezowy show. A, to przez internet miało być. Graj przez sieć. Może pograsz z drugim, o, z jakimiś dzieciakami sobie pograj. A co tam? Ty masz drugi poziom. Dobrze, wszystko dobrze. A następny odcinek naprawimy nóżki. Żeby już nóżek nie było. O, ta ma wyobraźni trzeci poziom. Trzeci poziom wyobraźni masz. W ogóle, co tu robi pomidor? Yy, I wszystkiego po jednym.
Coś y, mogłaś jakoś jeszcze... A, możesz pokrążyć to. Ja myślę, że krążenie będzie dobrym pomysłem, żebyś trochę rozwijała już. A możecie sobie przychodzić. Nie, komitet powitalny, przepraszam, ale możecie mnie nie lubić. Ale ja mam tutaj ważniejsze rzeczy do roboty. Na trójeczkę. A gdzie ty tak krążysz? A, ty idziesz poznać nowe rodzeństwo. Dobra, Majrę będziemy mieć. Danusia, jesteś Majra. Myra, tak? Myra się pisze. Dobrze. I mamy drugą. No zresztą te nóżki to tam wsiorybami, szczerze mówiąc. Zobaczymy. Pewnie to naprawię, ale ogólnie rzecz biorąc mi to jakoś nie przeszkadza. I tak zaraz będą duże. Na razie przytula powietrze. A ty dalej będziesz krążyć. Nie musisz poznawać rodzeństwa. Co to takiego? Dziecko. To dziecko. Zobaczymy, jak tam jej pójdzie te krążenie. Dobra, teraz trzeba przenieść te dzieci. Jak już się wyprzytulasz, mamuśka. Dobra, ja mam pomysł taki. Wyprzytulaj się, super. I bierzemy. Przesuniemy sobie dzieciaki. Tutaj. I tutaj. Super, mamy teraz dziewczynki już w łóżeczkach. I teraz tak, deal jest taki, że bierzemy... A, dzieci są smutne. Dobra. Chciałam się pobawić, ale patrzę, że nic z tego. No to od razu na dzień dobry poprzytulasz i pokarmisz. A co? Ty już tam skończyłeś. To pójdziesz do łazieny. Do łazieny, weźmiesz sobie też prysznic. I zaraz pomyślimy, co mógłbyś porobić. No i może sobie przyjdziesz na telewizor pooglądać film. Zyskać dodatkowe zaliczenie byś chciał? A masz takie? Nie. To jednak wrócimy do oglądania filmu. Wracamy do pierwszego pomysłu. A ty tam dalej grasz. A ty możesz uzyskać dodatkowe zaliczenie, czy wszystko ci załatwiłam? Tak, wszystko masz zrobione. Dobra. Wracamy do mamuśki. <laughs> Tak synchroniczne wycie. Przyjdź tutaj. O, się będziesz uczyć chodzić przy okazji.
Nie, karmienie musi być, bo nic to nie dało. A jak nic nie da jeszcze karmienie? Nie, karmienie dało. Dobrze. Ciebie mama zaraz wniesie na górę. Możesz jeszcze sobie trochę... O, gawosz do siebie, nauczysz się tak mówić? Trochę pewnie się poduczysz mówienia. A ty jesteś głodna już. A możesz oglądać. Bo brat ci włączył. Ty sobie za ten czas zdążysz siknąć, nim dziecko cię dobije. Ale sobie tam śpiewaj. Dobra, karm szybko. O, to nie pomogło. A i już brudną pieluszkę masz? To jeszcze to i skorzystaj.
Kiranga.
No i super. Dobra.
Sapoma.
I się zajmiemy tobą. To mamuśka musi się tobą ogólnie zająć. Myślę, że mogłaby cię wykąpać. Tak, mogłaby cię wykąpać i będzie idealnie, myślę. Kąpać, potem nakarmić, a potem zajmę się trochę twoim bratem starszym. Skończ to oglądanie, żeby cię mama tylko już zgarnęła na szybko i przeniosła do wanny.
Gelna Blush.
A tak, jeszcze musisz ponegocjować z dzieckiem. Negocjacje muszą być przecież. Od tak to się dzieciak nie da ci wykąpać. A ten ogląda jakieś filmy o kotach i psach. Niegrzecznych psach, bo widziałam, jak wywalił ten śmietnik. Dobra.
Oh, Yimbara. Shani.
Wykąp.
Gorpina Musti.
O, pielucha. A ta złośliwa, a bo brzuszek głodny. To po tym wszystkim jeszcze wrzucisz ją. Ojejku. Posadzisz i dasz jej żyć i wrócisz wtedy do małej. Dziękujemy. To nasz pierwszy synek. Trzeba będzie tu posprzątać. Oglądaj jeszcze jakiś film. Daj jej... Nie, z wyposażenia. Cały czas mylę te kliknięcia. Daj jej... E, kanapkę z serem i z szynką. I zmień szybko tu pieluchę. O, to będzie dzika faza normalnie.
I potem myślę, że możesz poczytać. O, ona trzeci poziom osiągnęła, to pomożesz mamie. A ty poczytasz z małym później, żeby zdobyć mu ten poziom. Może się uda jakieś aspiracje zdobyć. A właśnie, no i aspiracje wypełniła, więc zaraz sobie wybierzemy nową. Myślę, że autorkę bestsellerów teraz. Napisać dwie książeczki i przypisać przez godzinę. To sobie będę tam powoli rozwijać. Mamy już obrazową. Będzie trzeba jeszcze zająć się ogródkiem. Oj, będzie impreza normalnie. Ojku, żeś narobiła, kobito. Zjedz to po prostu, nie musisz tam siadać na tym krzesełku. Myślę, że nie jest to jakoś bardzo potrzebne ci. Mamuśka musi tam się zająć. No i super. I ty skończ już oglądanie. I zaczniemy czytać z małym. No nic, a ja się będę z wami żegnać, bo i tak pierwszy odcinek pół godziny będzie trwał. Oddalimy się sobie, ja się nimi zajmę i myślę, że zobaczymy się po weekendzie albo w niedzielę, simową rzecz jasna, a y, seria będzie w czwartki. Co tydzień na razie, chyba że coś się zmieni, to wtedy będę dawać znać. Zapraszam Was jak zwykle na Instagrama, Facebooka, na grupę. Wszędzie, gdzie się da, wszystkie linki w opisie. Możecie też obejrzeć, jak speedbuildowałam ten domek, jest na kanale odcinek z tego. A na tą chwilę ja się z Wami żegnam. Do usłyszenia w następnych odcinkach. Pa!